Doświadczenie polega na tym, że rzucamy dwa razy sześcienną kostką, czyli na początek obliczamy sobie omegę. Omega jest to liczba wszystkich możliwych zdarzeń. Nazywamy to mocą omegi bądź liczebnością zbioru omega. I zapisujemy, że to się równa dwie kreski. W pierwszym rzucie mamy jedną z sześciu możliwości, czyli jest sześć. W drugim rzucie również mamy jedną z sześciu możliwości, czyli również jest sześć. sześć razy sześć, trzydzieści sześć możliwości. I mamy zdarzenie A, które polega na tym, że iloczyn wyrzuconych oczek wynosi dwanaście. Jak to zrobić w łatwy sposób? Ja zawsze polecam, żeby się nie pomylić, zrobić przy pomocy tabelki. Tu jest pierwszy rzut, czyli będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu będzie drugi rzut, czyli będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć oraz sześć. I szukamy tych iloczynów. jeden razy jeden, jeden, jeden razy dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. dwa razy jeden, czyli mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Tu mamy wtedy trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście. Tu mamy wtedy cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery. Tu mamy pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści. Tu mamy sześć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści i trzydzieści sześć. Mamy rozpisane wszystkie możliwości. I zakreślamy tylko te, gdzie iloczyn wynosi dwanaście. Widzimy, że tu nie ma. Widzimy, że tutaj jest, w tym miejscu jest dwanaście. Tutaj, w tym miejscu jest dwanaście. Tutaj, w tym miejscu jest dwanaście. Tutaj nie ma i w tym miejscu mamy dwanaście. Czyli liczebność A wynosi cztery, czyli P od A równa się cztery trzydzieste szóste. Po skróceniu jest to oczywiście jedna dziewiąta i zadanko jest policzone. Zanim napiszecie pytanie w komentarzu, chciałbym rozwiać wszelkie wątpliwości. Jeżeli w zadaniu nie ma podanej informacji, że wynik podaj w formie ułamka nieskracalnego, to ta odpowiedź jest uznawana. Ale jeżeli w treści zadania jest jasno sformułowane, że wynik podaj w formie ułamka nieskracalnego, a Wy tego ułamka nie skrócicie, no to niestety macie punkt odjęty.